A teraz zapraszamy do głosu doktor Martę Cywińską, naszą jedynkę w okręgu kujawsko-pomorskim, osobę, która uczestniczyła w latach dziewięćdziesiątych w reaktywowaniu Młodzieży Wszechpolskiej, obecnie blisko współpracuje z sekcją kobiet Ruchu Narodowego. Zapraszamy, Marto.
Czołem Wielkiej Polsce! Stoimy w obliczu ogromnego zagrożenia. To zagrożenie dotyczy rodziny, narodu, a także polskiej tożsamości. To moda, filozofia, ideologia czy demagogia. Mam na myśli gender oczywiście. Gender, które przewiduje długofalowe, starannie zorganizowane działania destrukcyjne skierowane przeciwko wszystkim pokoleniom Polaków. Gender ma na celu rozbicie wszystkich normalnych relacji międzyludzkich, relacji panujących w rodzinie, relacji między mężczyzną a kobietą, rozbicie relacji międzypokoleniowych i wreszcie osłabienie, a może nawet zniszczenie polskiego systemu oświatowego. Celem gender jest likwidacja normalnej tożsamości płciowej poprzez lansowanie tożsamości zaburzonych. To kolejna pseudoideologia, którą się mami Polaków. Kolejna pseudoideologia o proweniencji jakobińskiej, a zarazem bolszewickiej, trzeba to jasno powiedzieć. Gender jest też pochodną destrukcyjnej formy feminizmu i ma charakter hedonistyczny. Co to znaczy hedonistyczny? To znaczy, że zabija prawdziwą miłość na rzecz pożądania. To znaczy, że odbiera wolność i godność.
To poprzez gender i feminizm kobieta zatraca swoją kobiecość, a mężczyzna zatraca swoją męskość. To wskutek działań genderystów mężczyzna staje się po prostu słabeuszem, takim genderowym Piotrusiem Panem, a nawet dewiantem. Wobec tego cała nadzieja w silnych mężczyznach ruchu narodowego. Przy okazji bardzo proszę, byście Państwo tej kuli nie traktowali jako przegranej wojny. To jest tylko przegrana bitwa. Wojna będzie wygrana, podobnie jak wojna z gender. Normalna kobieta, normalna polska kobieta ma w sobie przepastne obszary dobroci, piękna, dobra i miłosierdzia. I nie musi żadnych swoich braków, ani żadnych swoich kompleksów rekompensować krzykiem, a nawet wrzaskiem w mediach. Należałoby też zadać sobie pytanie, dlaczego akurat teraz w Polsce tylu psychologów, psychiatrów, terapeutów i egzorcystów ma ręce pełne roboty. Nawet bolszewikom nie udało się polskiej rodziny zniszczyć, więc dlaczego miałoby się udać to specjalistom od gender? Gender genderyści robią wszystko, żeby tego dokonać. To znaczy, że usiłują wyprodukować sztuczną istotę. Sztuczną istotę, czyli takiego pseudointelektualistę, który odrzuci swoją płeć, tożsamość, powinność, pojęcie obowiązku i wiary. Odrzuci wreszcie Boga. Genderyści uważają, że tylko wyzwolenie z ograniczeń daje człowiekowi poczucie wolności, że daje człowiekowi tylko poczucie szczęścia, czyli hedonistyczną iluzję. Fundamentem gender jest seksualizacja człowieka od maleńkości, a według nich płeć zależy tylko wyłącznie od środowiska społecznego i od kultury. Powiedzmy to z całą mocą. Gender i genderyści tkwią w zakłamaniu. Nie znają nawet podstaw naukowych tych źródeł, na które się powołują.
Gender jest również finansowane przez wielkie fundacje, przez fundację Forda, Rockefellera i Gatesa. Gender jest wreszcie miejscem niszczenia od maleńkości ku dorosłości. Czy fanatycy gender, bo chyba o takich trzeba mówić, udźwigną ciężar swojej własnej walki, skoro już teraz przegrywają z wieloma pedagogami, rodzicami, dziadkami, babciami? Gender w połączeniu z feminizmem jest straszliwą walką wydaną przede wszystkim normalności. Walką, której istota jest sprzeczna z naturą. Łączenie postulatów kobiecych z działalnością środowisk dewiantów jest po prostu aberracją. Proszę Państwa też o wybaczenie, że moje wystąpienie nie jest naszpikowane ani dykteryjkami, ani nie mogę zdobyć się na prawdziwy uśmiech. Mówię o zagrożeniu, które jest jak zaraza. Ja chcę Państwa po prostu swoim wystąpieniem również przygotować do walki. Bo tak naprawdę my wszyscy, my wszyscy tutaj obecni również jesteśmy na swój sposób umazani w gender, bo jest to destrukcja, której poświęcamy swój czas, swoją wiedzę. My po prostu jesteśmy umazani, ale tym bardziej walczyć będziemy z tą celebrycką wersją pseudoistoty. Tym bardziej będziemy angażować nasze siły w walkę z tą substancją, która coraz bardziej pochłania nasze myśli, pochłania bezpieczeństwo naszych rodzin, pochłania bezpieczeństwo programów szkolnych. Bo gender to nie tylko ludzie, to także treści. Weźmy przykład słynnego programu Równościowe Przedszkole, które w niektórych placówkach zostało wprowadzone. O skutek w duszach dzieci zapytajcie Państwo psychologów, psychiatrów i terapeutów. Gender to także antyliteratura, strach pójść z małym dzieckiem do księgarni, skoro widzimy różne genderowe poradniki, genderowe antybaśnie, gdzie dziewczynka nie ma prawa być dziewczynką, a chłopiec nie rozumie słowa chłopiec.
No właśnie, publikacje, filmy, strony internetowe, audycje, spotkania, konferencje, sympozja, listy protestacyjne, happeningi, akcje protestacyjne. Przecież to tylko wyjątkowe przykłady naszej walki z gender. Niestety walczymy o dziesięć, a może piętnaście lat za późno. Ale przegrana bitwa, przypominam, nie oznacza przegranej wojny. Polaryzują się, polaryzują się coraz bardziej różne postawy. Postawy nauczycieli, wychowawców i również pracowników wyższych uczelni, którzy coraz bardziej boją się utraty pracy i coraz bardziej milczą. Musimy również i im uświadomić, nie tylko obecnym, że zaczął się czas walki. Jest to czas walki na miarę naszej epoki, walki powstańczej. To z naszej postawy wobec gender będą nas rozliczać kolejne pokolenia. I wreszcie szukajmy konstruktywnych rozwiązań. My, narodowcy, chcemy bronić polską rodzinę przed zarazą gender. Chcemy upowszechniania edukacji patriotycznej. Postulujemy stworzenie kanonu literatury narodowej i kanonu wychowania narodowego. Chcemy formować dla ojczyzny i chcemy przez całe nasze życie być dla ojczyzny formowani. To polscy rodzice mają konstytucyjne prawo do wychowania własnych dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Brzydzimy się, podkreślam, brzydzimy się wszelkimi przejawami zła organicznego, jakie powoduje gender i feminizm w naszym społeczeństwie. Ale, ale już teraz płacimy cenę naszego przywiązania do haseł Bóg, honor, ojczyzna. Nas nikt nie zmieni w naszych przekonaniach i tacy już pozostaniemy do końca życia. Będziemy do końca życia walczyć z gender i z każdą jego postacią.
A zatem dokładnie dzisiaj i w tym miejscu mówimy też nie. Mówimy nie pedofilii. Mówimy nie aborcji. Mówimy nie eutanazji. Mówimy nie dewiacjom. Mówimy nie niszczeniu polskości i polskiej rodziny. Mówimy nie prześladowaniu narodowców za ich poglądy. Mówimy nie dyskryminacji obywateli, którzy nie chcą się pogodzić z propagowaniem zachowań dewiacyjnych. Wzywam, wzywam, wzywam dzisiaj wszystkich narodowców do walki z dyktaturą gender. Niezłomni duchem mówimy raz jeszcze: Bóg, honor, ojczyzna. Czołem Wielkiej Polsce!